Była taka rodzina, nazwijmy ich Kowalscy. Mieszkali w Chicago już ponad piętnaście lat. Ojciec pracował na budowie, matka sprzątała domy. Dzieci chodziły do amerykańskiej szkoły, mówiły po angielsku jak rodowici Amerykanie. Wszystko układało się dobrze, aż do pewnego dnia. Rano, jeszcze przed świtem, zapukało I C E. Nikt się tego nie spodziewał. W jednej chwili cały ich świat się zawalił. Rodzice zostali zatrzymani. Dzieci, obywatele amerykańscy, zostały pod opieką krewnych. I wtedy stanęło przed nimi pytanie. Wracać do Polski po tylu latach, czy walczyć o pozostanie? Rodzina podjęła trudną decyzję. Musieli wrócić. Zostawili swoje życie, dom, przyjaciół. Po przylocie do Warszawy wszystko wydawało się obce. On próbował znaleźć pracę, ale to nie było to samo co tam. Ona czuła się wyobcowana. Dzieci, one najbardziej tęskniły za dawnym życiem. Mówili potem tak: nikt nie wie, jak to się dalej ułoży. Może kiedyś wrócą, może znajdą szczęście tu. To życie na dwoje drzwiami. Tam byli jak u siebie, a tu muszą budować wszystko od nowa. Ale wiele rodzin przeszło podobną drogę. To nie jest tylko statystyka. To prawdziwe ludzkie emocje. Był taki facet, Andrzej, lat czterdzieści pięć, z Mazur. Przyjechał do Stanów w dwa tysiące piątym roku. Miał fach w ręku. Budowlanka, kafelki, ściany, dachy, wszystko. Przez lata pracował na czarno, głównie u naszych, polonijnych zleceniodawców. Był lubiany, solidny, nikomu nie wadził. Ale któregoś dnia na jednej z budów wpadła kontrola. Andrzej akurat był na dachu. Wyobraź sobie, słońce paliło niemiłosiernie. Pot leciał po czole. Wtem z dołu ktoś krzyknął: I C E, kontrola. Serce mu stanęło. Widzisz, on nie miał papierów. Pracodawca wyszeptał: zejdź powoli, nie rób zamieszania. Ale oni już wiedzieli. Spisali go, zawieźli na posterunek. I tu zaczyna się cała historia. Andrzej siedział w celi, myśląc o rodzinie w Polsce. O tym, że nic nie jest przygotowane na taki scenariusz. Miał przyjaciół, którzy próbowali pomóc, ale procedury były nieubłagane. Po kilku tygodniach zapadła decyzja. Deportacja. I co dalej? Wraca do Polski, a tam musi zaczynać od zera. Nauczył się, że choć Ameryka dała mu szansę, to brak dokumentów był jak tykająca bomba. Teraz, z perspektywy czasu mówi, mogłem próbować zalegalizować pobyt wcześniej. Ale wtedy wydawało mi się, że to wszystko będzie trwało wiecznie. Jak działa I C E i dlaczego to wszystko tak wygląda? I C E, czyli Immigration and Customs Enforcement, to jedna z największych agencji zajmujących się egzekwowaniem prawa imigracyjnego w Stanach. Powołano ją po dwa tysiące trzecim roku, po wydarzeniach jedenastego września, kiedy bezpieczeństwo granic i kontrola nielegalnej imigracji stały się priorytetem.
Agenci I C E mają szerokie uprawnienia. Mogą przeprowadzać kontrole w miejscach pracy, śledzić osoby, które przekroczyły ważność wizy, a czasem reagują na donosy. Dlatego historie takie jak Andrzeja zaczynają się od jednego niepozornego dnia. Rutynowa kontrola, telefon od kogoś, kto doniósł, albo przypadkowe spotkanie. Wiele osób, które żyją w Stanach latami, nielegalnie, buduje całe życie. Praca, rodzina, dzieci w szkołach. I nagle, kiedy I C E wkracza, ten misternie budowany świat się wali. Procedury są szybkie. Zatrzymanie, postępowanie wyjaśniające, decyzja o deportacji. Niektórzy walczą w sądach imigracyjnych, ale to trudne, kosztowne i nie zawsze skuteczne. I tak jak z Andrzejem, można latami żyć w cieniu, aż przychodzi moment, że wszystko wychodzi na jaw. To nie jest tylko opowieść o jednym człowieku. To tysiące podobnych historii. I w każdej jest strach, nadzieja i pytanie, co dalej. To posłuchaj teraz historii Javiera. Jego rodzina przyjechała z Meksyku w latach dziewięćdziesiątych. Miał wtedy pięć lat. Wychował się na przedmieściach Los Angeles. Chodził do szkoły, był świetnym uczniem. A potem dostał stypendium sportowe na jedną z uczelni. Wszystko wydawało się iść idealnie, ale nigdy nie miał uregulowanego statusu. Rodzice nie zdążyli złożyć dokumentów. Sprawa utknęła. A on żył jako tak zwany dreamer, czyli ktoś, kto przyjechał jako dziecko i nie zna innego życia niż to w Stanach. Pewnego dnia, po ukończeniu studiów, Javier wracał z weekendowego wyjazdu. Na autostradzie zatrzymała go policja z powodu przekroczenia prędkości. Rutynowa kontrola. Ale kiedy sprawdzili jego dokumenty, wyszło, że nie ma legalnego pobytu. Został zatrzymany, a po kilku tygodniach zapadła decyzja o deportacji. Cała jego rodzina była w szoku. On był Amerykaninem w każdym calu, ale prawnie nie. Musiał wrócić do kraju, którego nie pamiętał. W Meksyku nie miał znajomych, nie znał ludzi, język pamiętał tylko trochę. Jego historia obiegła lokalne media. Zbierano podpisy, ale prawo było nieubłagane. Javier zaczął nowe życie od zera. I choć po latach udało mu się wrócić na specjalnej wizie, ta historia pozostawiła ślad na całej jego rodzinie. To pokazuje, jak skomplikowane i pełne emocji są te losy. I jak ważne jest, by rozumieć, że za każdym człowiekiem stoi cała sieć powiązań, marzeń i niespodziewanych zwrotów akcji. Marię poznałem przez znajomych, którzy pomagają uchodźcom na granicy Meksyk-U S A. Jej podróż zaczęła się w małej wiosce w Gwatemali. Razem z mężem i dwójką dzieci postanowili ruszyć na północ. Wszystko zaczęło się od autobusu. Potem pociągi, te słynne La Bestia, czyli bestia. To towarowe pociągi, na które ludzie wskakują na dachy, trzymają się burt, jadą setki kilometrów w niepewności. W nocy zimno, w dzień upał. Po drodze musieli omijać kontrolę, unikać karteli, które nierzadko porywają migrantów.
Kiedy dotarli do granicy z Meksykiem, musieli przeprawić się przez rzekę Suchiate, na tratwach z opon, przepychanych kijami przez lokalnych przewodników. Gdy już byli w Meksyku, czekała ich kolejna długa droga. Przez pustynię, góry, aż do granicy z U S A. Ostatni etap to tak zwany kojote. Przewodnik, który za duże pieniądze prowadził ich przez pustynię Arizony. To było najtrudniejsze. Upał, brak wody, zmęczenie. Maria wspominała, jak niektórzy współtowarzysze podróży nie wytrzymywali. Zatrzymywali się, nie mogli iść dalej. Ona jednak parła naprzód. Po kilku dniach udało im się. Dotarli do małego miasteczka po stronie U S A, gdzie czekali znajomi. Maria mówiła, że ta podróż nauczyła ją jednego. Granica to nie tylko linia na mapie. To droga przez strach, nadzieję i niesamowitą determinację. To historia, która pokazuje, jak wiele osób ryzykuje wszystko, żeby dać swoim dzieciom lepszą przyszłość. I jak każda granica, choć fizyczna, jest też granicą ludzkiej wytrzymałości. Był przypadek w Chicago, gdzie społeczność polonijna i latynoska mieszkały obok siebie. W pewnym momencie I C E zaczęło robić naloty na firmy budowlane, gdzie pracowali zarówno Polacy, jak i Meksykanie. Po pierwszych aresztowaniach pojawiły się napięcia. Niektórzy myśleli, że to właśnie sąsiedzi z innej grupy donoszą na siebie nawzajem, żeby chronić własne interesy. Doszło nawet do sytuacji, gdzie Polacy zaczęli oskarżać latynoskich pracowników o współpracę z władzami. Z kolei Latynosi twierdzili, że to niektóre polskie firmy współpracują z I C E, żeby pozbyć się konkurencji. W efekcie, choć obie grupy miały podobne doświadczenia, strach przed deportacją, utratę pracy, zamiast solidarności pojawiła się nieufność. Dopiero po kilku miesiącach, gdy lokalne organizacje zaczęły prowadzić warsztaty, uświadamiać i integrować ludzi, napięcie opadło. Ta historia pokazuje, jak trudne sytuacje mogą wystawić na próbę relacje między różnymi nacjami. A jednocześnie, jak ważne jest budowanie zrozumienia. Bo wszyscy w gruncie rzeczy walczą o to samo. Mamy Adama, który pracował na czarno w jednej z dużych korporacyjnych kuchni na Manhattanie. Wielu Polaków tam pracowało. Kucharze, pomocnicy, sprzątacze. I nagle wpada I C E. Nalot, pełna mobilizacja. Ale to jeszcze nie wszystko. Okazało się, że w tej samej kuchni zatrudnieni byli także nielegalni pracownicy z różnych krajów, z Ameryki Południowej, a nawet z Azji. I wtedy zrobiło się ostro, bo zaczęły się wzajemne oskarżenia. Ktoś doniósł? Ktoś poszedł na współpracę, żeby zmniejszyć swoją karę? Adam opowiadał, że w momencie, gdy zaczęły się przesłuchania, niektórzy pracownicy podawali fałszywe informacje o innych, żeby wyjść na tym lepiej. Jeden z Latynosów miał powiedzieć agentom, że Polacy organizowali lewe dokumenty, żeby odwrócić uwagę od siebie. W efekcie I C E rozbiło całą siatkę. I Polaków, i Latynosów. A Adam podsumował to tak. W jednej chwili wszyscy byliśmy razem, a w drugiej każdy walczył o siebie. To pokazuje, że w takich sytuacjach wychodzą na jaw najciemniejsze ludzkie odruchy.